Witam kochani, jak to po wakacjach? Czas zadbać o naszą skórę, bo niestety słoneczko troszkę ją wysusza, więc muszę sobie teraz zrobić skrabik, bo akurat mi się skończył. Więc to, co będzie potrzebne nam do skrabu, to co ja zawsze używam, to jest brązowy cukier. Używam zawsze 1 cup. Kawa 1 cup, czyli mieszam takie same proporcje i pół cupa kokosowego oleju, ale zawsze możecie zrobić tak, jak Wy lubicie. Chcecie, żeby było rzadsze, możecie używać oliwy z oliwek, możecie sobie użyć avocado oil, ale ja lubię akurat coconut oil, no bo taki ma fajny zapach. I jaką chcecie mieć konsystencję, tyle sobie tego dodajecie. I akurat ja lubię takie olejki, które pobudzają nasze krążenie, więc sobie wybrałam tutaj z tych moich ulubionych, to jest lemongrass, bo bardzo ładnie również też pachnie, grapefruit, tangerine i cinnamon bark. Je akurat bardzo lubię, natomiast tak naprawdę możecie sobie różne używać, takie jakie Wam się podobają. Chcecie, to sobie dacie lawendę, chcecie sobie dacie peppermint, cytrus fresh jest świetny, cyprys jest świetny, a także który Wam się będzie zapach podobał. Ja staram się dać tak 10 kropelek, czyli teraz jak mam 4 akurat, to dam na pewno po 2, po 3 każdego. Ok, także zaczynamy. Czyli sobie wsypuję cukier, wsypuję sobie kawkę. Tak szczerze, ja to wszystko zawsze robię na oko, no ale tutaj Wam wymierzyłam mniej więcej. Nie wiem, czy mi się to uda jedną ręką wrzucić. Ok, to będzie pół kapa oleju, ale mówię, ja będę zawsze patrzyła, jaka jest konsystencja. Jak mi nie będzie pasowało, to sobie nawet dodaję czasami oliwy z oliwek. I potwieramy sobie tutaj olejki. Okay. I pododajemy sobie olejki, ładnie razem wszystko wymieszamy. Czyli cynamon ze 2-3 kropelki, tangerine tak samo, grapefruit po 3 kropelki. Ja zawsze robię wszystko na oko. I lemongrass dam więcej, bo jest fajny. Także teraz sobie wymieszam sobie sama i pokażę Wam końcową konsystencję. Przełożyłam sobie oczywiście do większej miseczki, żeby było łatwiej mieszać. Jeżeli macie KitchenAid, ja mam, ale już mi się nie chciało go wyciągać. Możecie sobie to zrobić w KitchenAid. I widzicie, jaka mniej więcej jest konsystencja. Jeżeli chcecie bardziej takie rzadsze, żeby Wam inaczej się rozprowadzało po skórze, możecie oczywiście dodać oliwy z oliwek. Ja akurat używam kokosowego oleju, no bo nie chcę, żeby było aż takie rzadkie. Wolę, żeby było to takie gęstsze. No i polecam, kochani, używać to przynajmniej 2 razy w tygodniu pod prysznicem. Ja akurat uwielbiam skórę po tym, więc robię sobie to bardzo często.
Ja już mam gotowy, przełożony do słoiczka. Zamykam. Oczywiście polecam zawsze szklane słoiczki, dlatego że olejki nam reagują z plastikiem, więc nie chcemy, żeby później wcierać sobie plastik w skórę, więc polecam zawsze słoiczki szklane. Pozdrawiam, mam nadzieję, że sobie zrobicie ten tani przepis, a naprawdę jest świetny. Macie w 100%, wiecie co dajecie, macie w 100% zdrowe produkty i wiecie co dajecie na ciało. Pozdrawiam.